Już dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści w grze odbędzie się w końcu wielki event sezonu czwartego, a ja zrobię wam dzisiaj całe jego podsumowanie i pokażę wam wszystkie ważne zwiastuny eventu, każdy mały spoiler tego, co będzie na evencie, szczegóły takie jak kiedy wejść do gry i ogrom innych informacji na sezon czwarty, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. I jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za pięćset fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo jak widzicie ponad pięćdziesiąt procent z was nadal tego nie robi, no i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No i na wstępie chciałbym jeszcze widzowie dodać, że już dzisiaj o godzinie osiemnastej na kanale odbędzie się live właśnie z tego dzisiejszego wielkiego eventu, więc polecam wam tam wpaść, link do niego znajdziecie w opisie i zostawcie tam łapeczkę i przypomnienie. I koniecznie musicie być na tym live'ie, ponieważ poza tym, że będziemy oglądać tam event, będę rozdawał wam naprawdę przekozackie nagrody. No ale dobra, my przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu dzisiejszego filmu, jakim jest oczywiście wielki event sezonu czwartego, a cały odcinek musimy podzielić sobie na takie dwa etapy. Na początku przedstawię wam najważniejsze informacje o evencie, a dopiero potem jego spoilery i to, co na nim będzie. A więc tak, wielki event, jak już wszyscy z was bardzo dobrze wiedzą i słyszeli na samym początku tego filmu, startuje dzisiaj o godzinie dokładnie dwudziestej trzydzieści, a z komunikatu od twórców gry dowiadujemy się, że drzwi na wydarzenie będą już otwarte od godziny dwudziestej, czyli raptem trzydzieści minut wcześniej. I jest to dla nas bardzo ważna informacja, ponieważ dzięki temu wiemy, że już od godziny dwudziestej w Fortnite będzie dostępny teoretycznie tryb eventowy, w którym po wejściu gracze nie będą mogli się bić, nie będą mogli budować oraz, co najważniejsze, nie będzie tam też strefy. Co jednak ciekawe, samo wielkie wydarzenie, które odbędzie się dzisiaj w Fortnite, nie będzie odbywało się na takim typowym trybie eventowym, tylko będzie się odbywał na trybach podstawowych, a wiemy to, ponieważ tak samo jak na evencie rakiety, grafiki trybów podstawowych ostatnio zmieniły się na takie, które macie w tle. Tak więc, jeżeli chcecie obejrzeć dzisiejsze wielkie wydarzenie sezonu czwartego, to musicie od godziny dwudziestej wejść do trybu z budowaniem bądź bez budowania, to już sami możecie sobie dowolnie wybrać i to tyle. Od tego momentu będziecie mogli czekać na cały start tego wydarzenia. A jeszcze zapomniałbym tutaj dodać, zaraz po rozpoczęciu gry na trybie eventowym polećcie sobie od razu na miejscówkę, gdzie jest odliczanie do eventu, czyli w okolice domeny demona, ponieważ to tam będzie toczył się event, ale o tym pogadamy sobie dopiero zaraz przy kolejnym etapie dzisiejszego filmu. W temacie takich informacji co do eventu to są chyba wszystkie najważniejsze rzeczy, które powinniście znać i jeżeli nadal czegoś nie wiecie, bądź chcielibyście się czegoś dowiedzieć odnośnie informacji na event, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, a jeszcze dzisiaj postaram wam się na nie odpowiedzieć. No ale dobra, przejdźmy sobie już teraz do najważniejszej części tego filmu, czyli oczywiście do tego, co wydarzy się na dzisiejszym wielkim evencie sezonu czwartego i polecimy sobie z tym wszystkim po kolei, a na początku zaczniemy sobie od tego, co wydarzy się jeszcze dzisiaj przed startem wielkiego wydarzenia.
To właśnie dzisiaj w okolicach godzin popołudniowych na wyspie Fortnite powinny zostać aktywowane wszystkie ostatnie etapy wydarzenia i mam tutaj głównie na myśli takie rzeczy jak kolejne etapy wielkich iglic oraz kolejne etapy portalu pod domeną demona. Dodatkowo z wycieków od tego leakera, którego macie przedstawionego teraz na moim ekranie w tle, mogliśmy się dowiedzieć, że w grze mają zostać aktywowane jakieś dodatkowe specjalne zadania fabularne przed eventem, które będą miały swoją kontynuację po jego zakończeniu, więc jeżeli jeszcze ich nie ma, to powinny trafić dzisiaj przed jego startem. Przed eventem, poza tym co wam tutaj powiedziałem, raczej nic więcej się nie wydarzy, no i dodatkowo pamiętajcie jeszcze widzowie, że w Fortnite są dostępne darmowe nagrody za zalogowanie się do gry i jest to darmowe ekrany, więc jeżeli jeszcze się nie zalogowaliście, to lepiej zróbcie to przed eventem. No ale dobra, przejdźmy sobie teraz do tego, co będzie działo się w trakcie samego wielkiego wydarzenia sezonu czwartego, jakie dzisiaj się odbędzie, bo będzie działo się tam naprawdę dużo rzeczy i będzie ciekawe i większość z was pewnie wie, na czym będzie polegał event, lecz ja chciałbym wam powiedzieć, co będzie działo się dzisiaj krok po kroku. A więc tak, zaraz po zakończeniu się odliczania na wyspie, które pojawiło się po tej ostatniej aktualizacji, iglice, które są na wyspie, powinny połączyć się promieniem, tak jak widzicie na tym obrazku tutaj, i samych promieni powinno być jeszcze więcej, a ten główny zostanie wystrzelony prosto w główny budynek na domenie. Zostanie on tam wystrzelony nie bez powodu, ponieważ to tam pod tym głównym budynkiem od Daigo znajduje się jego portal i to właśnie ten portal, którego macie w tle, i w momencie, gdy wiązka laseru zetknie się z portalem, na wyspie pojawi się wielka macka Krakena, ta widoczna teraz na moim ekranie. No i zaraz po pojawieniu się macki rozpocznie się wielka walka pomiędzy nami, czyli bohaterami, a macką, Krakenem i oczywiście samym Daigo, lecz co najważniejsze, poza samą walką będzie na evencie coś jeszcze. Zaraz przed rozpoczęciem wielkiej walki pomiędzy nami, a oczywiście wielką macką od Krakena, na naszych ekranach pojawi się taki krótki, komiksowy filmik, a przynajmniej takie informacje podaje nam ten leaker tutaj i komiks ten wyjaśni nam, co wydarzyło się, a dopiero po nim przejdziemy do całej tej walki. Co jednak ciekawe, pewna osoba na Twitterze napisała nam krok po kroku, jak będzie wyglądało całe wielkie wydarzenie, no i to właśnie teraz sobie do tego przejdziemy i sam event będzie dość ciekawy, ponieważ zaraz po rozpoczęciu wydarzenia na wyspie pojawi się kilka macek Krakena wokół nas, czyli właśnie bohaterów. Zaraz potem macki od Krakena rozpoczną pierwszą falę ataku na nas, a my gracze wraz z młodszymi bohaterami będziemy odpierać jej atak, a gdy pokonamy już pierwszą falę macek, będzie chwila spokoju przed kolejną falą, która będzie o wiele mocniejsza, lecz będziemy mieć wtedy wsparcie. Gdy rozpocznie się druga fala pojawienia się macek od Krakena, na wyspie pojawi się Superman, czyli według informacji w plikach to główny bohater na evencie i w taki sposób uratuje nas on przed pewną porażką, ponieważ sami bez niego nie poradzilibyśmy sobie z drugą falą macek od Krakena na tym wydarzeniu. Zaraz po jego pojawieniu się, według informacji od innego leakera, Superman zniszczy iglicę na wyspie, te od Daigo, a to całkowicie odwróci los bitwy, lecz po zniszczeniu iglic ma pojawić się jeszcze ostatnia, trzecia faza już finałowa całego tego wydarzenia. Wtedy też na wyspie pojawi się jedna ogromna macka od Krakena, prawdopodobnie ta z okiem, która była dostępna na zwiastunie i wtedy rozpocznie się już ostateczne starcie z macką i jeżeli uda nam się ją pokonać, wygramy całą tą dzisiejszą bitwę.
No i przy okazji pamiętajcie, że podczas całego tego wielkiego dzisiejszego wydarzenia w Fortnite będzie pojawiało się sporo wybuchów, dodatkowych scenek, zwrotów akcji i innych rzeczy, więc poza tym co pokazałem wam tutaj, sama główna część eventu na pewno będzie zawierała jeszcze więcej ciekawych rzeczy. No i tak czy siak pamiętajcie, że samo wydarzenie będzie wyglądało troszeczkę inaczej niż to, co wam tutaj pokazałem, ale mimo wszystko już dzisiaj o dwudziestej trzydzieści stoczymy wielką walkę z Macką od Krakena i oczywiście samym Daigo. Ale trzeba sobie jeszcze powiedzieć, co wydarzy się zaraz po samym wielkim wydarzeniu, które będzie miało miejsce dzisiaj, bo po jego zakończeniu w grze nadal będzie działo się sporo, no i przykładowo zaraz po jego zakończeniu w Fortnite, tak jak już mówiłem wcześniej, pojawią się specjalne nowe zadania fabularne. Jednym z zadań poeventowych będzie przykładowo zadanie, w którym gracze będą musieli zbadać mackę na wyspie, co podpowiada nam, że na sto procent pokonamy macki od Krakena i dodatkowo dowiemy się w tych zadaniach, przez kogo ona powstała i w jakim celu została stworzona. Dodatkowo kolejna już taka zła informacja co do tego wielkiego wydarzenia dotyczy niczego innego jak lokacji domena demona, ponieważ widzowie, nie wiem czy wiecie, ale zostanie ona w całości zniszczona i będzie wyglądała tak jak widzicie na filmiku, który od pewnego czasu leci wam w tle i po lokacji tej nic praktycznie już nie zostanie. Prawdopodobnie to właśnie w tamtym miejscu na wyspie pojawi się jakaś nowa lokacja w trakcie trwania nowego sezonu czwartego rozdziału szóstego, bo skoro będzie ona dzisiaj zniszczona, to raczej na pewno nie zostanie ona w takim wydaniu w kolejnym sezonie, tylko ja pojawi się tam coś totalnie nowego. Tak więc w skrócie, zaraz po dzisiejszym wydarzeniu w Fortnite pojawią się specjalne zadania fabularne, dodatkowo macka od Krakena pojawi się na wyspie i będziemy ją badać, domena demona zostanie zniszczona, a do neta zaczną trafiać pierwsze zwiastuny nowego sezonu czwartego. No i pamiętajcie, o czym mówiłem już wcześniej, że samo dzisiejsze wydarzenie będzie miało dużo zwrotów akcji i będzie się tam działo naprawdę bardzo i to bardzo dużo rzeczy, a ja wszystkich zapraszam was na dzisiejszego live'a o osiemnastej, do którego link macie w opisie, bo tak jak mówiłem, będziemy oglądać event i rozdawać tam nagrody. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat dzisiejszego wielkiego wydarzenia sezonu czwartego, a jeżeli chcecie kolejne odcinki fabularne na kanale, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo dostaniecie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na samym początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie o osiemnastej i jutro na filmie rano. Yo!